Zaczynamy. Dawid grał czarnymi, Marcin grał białymi. No i zaczęło się od niespodziewanego Tengena. No dobra, jest to jakiś ruch. Pewnie nie polecany akurat przez jakiegoś robota czy coś, ale na pewno posiada swoją wartość przy grze na mojo. Natomiast widzimy, że czarny nie jest jakiś też strasznie przywiązany, że teraz koniecznie to idziemy w to mojo, ale też widzi, że na lewej bandzie jest bardzo duży ruch. No i faktycznie, gdyby to biały zagrał tutaj, to brałby mnóstwo od tego parasola. Od parasola by brał bardzo dużo punktów, więc czarny sprytnie robi, że tam wchodzi. Ruch na F4 jest rzadziej grywany niż ruch na F3, bo pozostaje denerwująca słabość. I ta słabość denerwująca to polega na tym, czemu biały spycha czarnego na swój parasol. Nie można Hanę? Jak to? Przepraszam. Tego Hany nie można? Tu się nie gra? A czemu? Zaraz białego? Nie gra się G3? Myślałem, że się gra G3. A gdzie się gra? Tu się gra? Naprawdę? No dobra, no to jesteśmy rozcięci. Na to wygląda. Możemy tam się jakoś bić? Czy możemy się bić? A może możemy się bić? O tak? Cezary by polecał się bić? Haha. Haha. Zaraz, nie, tutaj można też normalnie. Można też normalnie. To jak czarny teraz powiadają, skoro już uczymy się Joseki? O tak?
Czy może raczej tak? Wygląda jak jakiś możliwy rezultat. To. Ciekawe to wydłużenie. Nie znam tego wydłużenia. D2 i łączenie to biały martwy wrog. Aha. A można tutaj skoczyć? Pewnie nie. Zwłaszcza jeśli drabinka tam nie jest dla nas faworyzująca. Nie faworyzuje nas. Ciekawe, co tutaj należy grać. Natomiast to Hane, dlaczego miałoby być niemożliwe? Jeśli czarny jeszcze raz popchnie, to biały zdąży tutaj sobie dograć wesoło i będzie wydłużał. Dlatego też czarny najpierw zagra D2. Dalej będzie lazł. Biały pewnie się raz jeszcze wydłuży. Jeśli czarny tu, to biały może sobie zagiąć i biały nie ma się tak źle. Jeśli czarny raz jeszcze popchnie, może biały to wymieni? Co? To może to nie jest takie złe dla białego, czy jest? Trzeba to dokładnie przeliczyć. Czy biały przeżywa w rogu? No zależy w którym momencie. Nie mam pojęcia, czy biały przeżywa w rogu. Wydawało mi się, że też można grać to Hane, ale mówią mi tutaj, że nie można. To się kiedyś douczymy jeszcze. W każdym razie słabości pozostają. Dwie rzeczy do skomentowania. Po pierwsze, nie jestem pewien, czy na miejscu czarnego grałbym tak daleko, czy nie wolałbym troszkę bliżej, żeby mieć większą siłę w razie, gdybym atakował tę grupę, może się przydać. Trochę obawiałbym się, że teraz będzie białym łatwiej zabezpieczyć ten kształt i pozostawiać tutaj słabość, ale nie wiem, w sumie nie ma to znaczenia. Nie, być może ten ruch jest lepszy. Druga uwaga, a właśnie, że Czarek mówił, że biały spycha czarnego na swój parasol. Tak, i chyba to jest poprawna uwaga. Tak, wygląda na uwagę poprawną. Pewnie coś takiego po prostu. No, bardzo możliwe, że to jest lepsze. Bardzo możliwe, że to jest lepsze. Ale w sumie, czy w ogóle trzeba tu grać? Załóżmy, że czarny sobie zagra to Joseki. No, to jest duży ruch, to C9 albo C8, ale czy jest większy niż R14? Trudno stwierdzić. Więc może mogliśmy też grać gdzie indziej. Aha, dobra, biały dograł. No właśnie, a gdyby zagrał F3, to nie musiałby dogrywać.
Też swoją drogą chyba częściej widywałem dogranie w H4. Ja wiem, że to wygląda bardzo blisko, ale jednak tutaj nadal troszkę aji jest. Rezultat ok, no chyba wszystko to jest. Tutaj nie było do tej pory żadnych błędów w tej partii. W sensie największym błędem według KataGo będzie Tengen, no ale też nie wolno powiedzieć, że to jest błąd, bo się Go Seigen obrazi. <clears throat> No, nie jestem przekonany co do tego kierunku gry białych, czy to O3 jest najlepsze. Niby tak, na tej bandzie jest wolnych przecięć nie aż tak dużo, 6. Na tej z kolei jest aż 8, na tej jest aż 8. No i jest jeszcze kwestia tego, że tam się tworzy wielkie mojo, więc czy biały nie pomaga tworzyć czarnemu mojo, wypychając czarnego na tamtą stronę? Po drugie, po co białemu dodatkowe kamienie na tej bandzie, jeśli już tyle zainwestował w tę bandę? Jeśli już tyle białe zainwestowały w tę bandę, to znaczy, że białe tutaj prawie na pewno są bezpieczne, więc nie potrzebują prawdopodobnie kolejnego kamienia. Bardziej podoba mi się ten ruch, ale obawiam się pincera. A jeszcze bardziej podoba mi się taki ruch, albo nie wiem, taki. Albo kurczę taki. Można, czemu nie? Na różne sposoby tutaj można grać. Kopnięcie. Ojej. Co się dzieje po kopnięciu? Normalnie po kopnięciu to jak mnie uczono. O, mnie uczono. O tak. Nie? Chyba tak mnie uczono. Chociaż, albo tak, o. Ale białe też mają jakieś możliwości inne w postaci jakichś cięć. Jakichś cięć. Ale dokładnie, ale czarne mają drabinki, więc cięcia nie powinny być problemem. Dokładnie tak jak mówi Czarek. Białe zamiast tego weszły do rogu. I to wygląda trochę wątpliwie. Jak byście odpowiedzieli czarnym na ten ruch? Wiadomo, czego biały chce. Biały chce, żeby czarny odpowiedział jakoś taki, biały wtedy włazi i tnie. Haha. R4 po analizie. No tak, no właśnie. Też sobie o tym myślę, że R4. Najbezpieczniej. Jeśli białe teraz spróbują wykorzystać ten kamień w sansanie, to co czarne grają? Q2. Białe się połączą, czarne się połączą, to czarne się w miarę cieszą z rezultatu. Tak? Czy nie?
Coś w tym stylu, z taką wymianą. No ale, albo nie, powiedzmy bardziej o tak. Mnie się wydaje, że dobre dla czarnych. Można jeszcze pomyśleć więcej o tym teorii, ale mnie się wydaje, że dobre dla czarnych. No ale właśnie, tak jak mówi Higaki, planem białego jest cięcie, złapanie kamienia i co dalej robi czarny? Daje Atari i pchamy, dokładnie. Albo biały się wespnie, jak chce, to się wespnie. Mojo tworzymy czarnemu, dokładnie. Jak ocenić tego typu rezultat? Jak byście ocenili? Zabierzmy tak, te dwa kamienie, później te cztery kamienie. Wygląda to podobnie jak inwazja w Sansana, po której czarny... O, to jest takie joseki, nie? To wszyscy znamy. Ciach, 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 ciach. Po której czarny zdecydował się nie grać tego Tesuji, bo się przestraszył, że kamień białego na J4 będzie dobrze pracować. I czarne po prostu sobie pchnęły. No i w porządku, może to jest po prostu joseki. Ale jeżeli do tego dochodzi wymiana A na B, to to na pewno jest dobry rezultat dla czarnego, bo kamień czarnego na Q6 coś daje, kamień białego na P5 praktycznie nic nie daje. Czyli rezultat dobry dla czarnego. Czarny w grze zagrał pusty trójkąt. Gdzie powinny odpowiedzieć białe? Na pewno nie tu, gdzie w grze. Nie. Tak? Tu, gdzie w grze? Mnie się wydawało, że nie tu. Ja nie wiem, gdzie powinny odpowiedzieć białe, ale ogólnie zazwyczaj w tym kształcie nie odpowiadamy poprzez zablokowanie. Takie kształty się zdarzają. Gdzie one się zdarzają? One się zdarzają w jakichś tego typu sytuacjach. I zazwyczaj białe wolą jakieś luźne ruchy. Zamiast blokować i dać się rozciąć. Kata mówiła o 4. No dobra. Natomiast mnie się wydaje, że białe powinny rozważyć na przykład zagranie ruchu w narożniku. Żeby ogłupić ten kształt czarnego, żeby tutaj te kamienie białego były zupełnie lekkie koło takiego troszkę przekoncentrowanego kształtu, koło takiego przekoncentrowanego kształtu czarnych.
Opcja numer 2, no to to, co mówią Gisel i Czarek. Tu, tu i tu, no niestety nie działa, bo drabinka. Przeciąć tu też niewiele daje, bo czarny się po prostu łączy. O 4 Q5 S5 mnie się to nie podoba dla białych. Mi się wydaje, że... No ja nie wiem, czy O4 to jest dobry kamień. Wydaje mi się, że Q5 może być lepszym kamieniem w takim momencie, ale no nie wiem. Kto to zgadnie. Ale tak KataGo mówiła, żeby grać w S5, to ja bym tu nie zagrał. Ja bym raczej wolał zagrać coś takiego. Zagrać tu, jak czarny tu, to spróbować jeszcze dostać to w sentę i być zadowolonym ze wszystkich stron. Ale czy ten plan by się powiódł, kto wie. Biały wchodzi. Biały gra na styku dwóch mojo. Też nie wiem, czy dobrze. Po co białemu tu to mojo? Znaczy ogólnie troszkę głupio się stało, że nastąpiły te wymiany. Chyba się głupio stało dla białego, że nastąpiły te wymiany. Właśnie, biały mógłby po prostu zagrać P2. Natomiast mnie się wydaje, że można iść od razu w to mojo. Jak czarne tu, to wtedy będziemy sobie uciekali w stronę mojo czarnych. O2 duży ruch, tak. Biały się jakoś skupia na tym narożniku. Można oczywiście. Ale M3 to jest troszkę powolny ruch. Znowu. Tam, gdzie moje jest, może bardziej grać. Jak nas przetną, to nas przetną. Kogo to obchodzi? Małe. Chyba małe. Och, a tutaj biały popełnia samobójstwo troszkę. No te dwa kamienie nie są takie duże, ale może lepiej by było. A najlepiej nie tykać się tego póki co, tylko zagrać coś tam na górze. Oj nie, do narożnika tak głęboko nie można. To Joseki jest uważane za lokalnie lepsze dla czarnych, a teraz będzie idealnie współpracowało ze wszystkim. Ono jest lokalnie no takie okej dla białych, ale może czarne się z niego zazwyczaj cieszą, a już na pewno w tej grze się cieszą. Tu jest więcej, znaczy przepraszam, tu jest więcej miejsca, na bandzie jest znacznie, znacznie więcej miejsca. Znacznie, znacznie. Biały tak trochę tak małostkowo zagrał, skupił się na przeżyciu na niedużą skalę. To jest zły ruch, tu jest poprawny na punkty. Tak, bo tutaj na punkty to później w Jose jest Suji.
Do Czuczikuna dzwoniłeś? A, no właśnie. Zawstydził się, że promował tego typu zagrania. Swoją drogą, niektórzy polecają, żeby grać S18. A dlaczego? Ano dlatego, że to nie jest strata punktowa. Natomiast czarne tracą jedną groźbę do ko. Ciekawe. Nie? Może to jest rzeczywiście lepsze. Jedna groźba do ko. Natomiast T16 gorsze niż S15. No i właśnie, i teraz czarne nie zagrają tu ani tu. Czarne oczywiście, że zagrają na dużą skalę. W tej chwili gra mi się już podoba dla czarnych. Bardzo. Bardzo. Biały miał, popatrzcie, biały miał bezpieczną grupę i sobie do niej tuż obok dostawił coś takiego. Po co? A w międzyczasie zginął tu, zginął tu. Bez sensu. Po co białemu to O3? O tu. O tu. Może nawet wyskoczyć. A co? Biały teraz próbuje coś zrobić. No i dobrze, że próbuje. Inaczej gra by była mniej ciekawa. No ale czarny ładnie zagrał ten ruch w K17. Możliwe, że biały powinien był się wydłużać. Pewnie białe obawiały się tego ruchu. Q19 misread. No nieźle, że co, że ten ruch tam grozi zabiciem? A nie grozi. Może i nie grozi. Rogu. Rogu. Mhm. No to głupio, że nie grozi. To pewnie lepiej było zagrać. Gdzie? No, denerwujące, nie? Biały zagrał taki denerwujący. N18. Mhm, dokładnie. Tutaj niczego się nie boimy. Nie. To Atari to biały tak nie wiem po co stracił oddech. Raczej spodziewałbym się po białym tego typu zagrania. Albo wręcz tego typu.
Dobra, no i po co teraz było to P16, to nie jestem pewien. O, i biały znowu na jakąś małość się skusił, zamiast próbować przeżyć jak król. Co, boimy się, że umrzemy? Wiadomo, że jest troszkę stresik, ale na przyszłość mamy albo możliwość zagrania tu, albo zagrania tu. I co, naprawdę umrze to? Mnie się wydaje, że wcale niekoniecznie. A jak przeżyjemy na tak dużą skalę, to może ta gra nie jest taka zła. A biały tu się skupił na małostkowej rzeczy. Ten ruch czarnego mnie zaskakuje. Dlaczego nie tu? Nie wiem, nie rozumiem. A, też misrik. Ciekawe jaki. Okej. Biały teraz próbował coś zrobić, ale nie bardzo się uda. No to nieźle DJ sobie radzi z tak skomplikowaną pozycją w ostatnim blokach. Och, tutaj było rzeczywiście piękne te suji. Gdyby biały tu nie zagrał, to śmierć. No biały tylko zginął na dużą skalę, no to nic dobrego to nie wróży. Biały wkrótce poddał. To ja bym powiedział, że ostatnim ruchem takim ostatnim błędem kończącym grę było to, że należało jednak od tamtej strony dawać Atari. Ewentualnie można też rozważyć coś w tym stylu. No biały tak... W zasadzie w tej partii czarny nie wykazał się ani przez moment własną inicjatywą, nie? Tengen, Joseki, Joseki. Tutaj zagrał czarny takie P3 grożące aktywniejszym Joseki, ale jak biały wlazł w narożnik, To dalej czarny bezpiecznie odpowiada. Wziął po prostu, dopełnił sobie ten narożnik. Jak biały odpowiada, to czarny bierze. Jak biały wskakuje w narożnik, to czarny bierze. Czarny wyszedł w centę, to dograł. No tak, znaczy białe, teraz też białe próbują coś robić. Czarny tylko odpowiada, odpowiada, odpowiada na wszystkie ruchy. I białe cały czas się wykazują inicjatywą, inicjatywą, inicjatywą. No i faktycznie udało się zabić kolejnych 6 kamieni. Znakomicie. No tylko że po chwili się okazuje, że teren czarnego jest znacznie większy niż teren białych. Białe na własne życzenie przegrały tę partię i wszystko zaczęło się od tego, że białe dostawiły na dolnej bandzie zupełnie niepotrzebnie dodatkowych 6-7 kamieni. Tak? Zupełnie niepotrzebnie. A później też narożnik, mały. Mały. Zamiast tego lepiej grać tu. Białe grają tu, zadają pytanie. Czy w narożnik, czy na zewnątrz. Czarne tu, białe tu. Albo może nie, może też wychodzą. Białe mało odważnie. Białe myślały, że jeżeli będą cały czas miały inicjatywę i będą grały po prostu takie duże ruchy, to wygrają. Ale niemożliwe jest to, bo jeżeli nigdy nie zadadzą pytania czarnemu i czarne tylko odpowiadają, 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 to czarne nigdy nie mogą popełnić błędu i z tego wynika, że na pewno te ruchy białego są nie dość duże. Białe muszą pozwolić czarnemu podjąć choć jedną decyzję w partii. Tutaj czarne tylko grały duże ruchy, które były, o tak, były pokazane dokładnie. Teraz graj tu, teraz graj tu. I czarne grały, grały, grały i wygrały. O3. To jest błąd. I dalsze skupienie się na tej bandzie, na przykład M3, wydaje mi się, że to jest błąd. Nie jestem pewien. Jest to duży ruch. Ale w tym momencie na pewno możemy sobie powiedzieć, że coś poszło nie tak. Gdzie dokładnie coś poszło nie tak. Może R3, które jest odstępstwem od Joseki, poszło nie tak. R3 to jest, bo być może białe po prostu się pomyliły, gdzie się to R3 gra. W tym Joseki się gra R3. W tym Joseki R3 to jest Tesuji. Istnieje jakieś takie Joseki, Tilly Willy. Nie wiem, jak to tam dokładnie. Coś w tym stylu. Ach, no właśnie. No ale jeśli nie znamy Joseki, to gramy po prostu zwyczajnie i tak, tak, tak. No i w porządku. Dostaliśmy sentę.
Dobra. Czy są jakieś pytania do tej partii? Jeśli nie ma pytań do tej partii, to będziemy przechodzili do następnej. Okej. Dobra.